Dzień, dzień dobry, jestem TracerXd i dzisiaj w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zgrać Minecraft by zyczu. Wpisujemy na wyszukiwarce Google e, ministra by zyczu. Czekajcie, bo coś... Życiu. Klikacie tutaj. Potem pobierz Minecrafta by zyczu. Tu musicie czekać pięć sekund. Potem klikacie tutaj. Ale ja już tego nie będę robił, bo ja to mam już zgrane. I potem tu na tą strzałeczkę. I to wam wyświetli Minecrafta i to trzeba po prostu ściągnąć na pulpit, byle gdzie. Tam, gdzie wy chcecie. Jeszcze pokażę wam na tej stronce. I tu się trzeba zalogować, e, zalogować i tam jest zmień skina i tam się zmienia. Teraz wam pokażę, na jakiej stronce najlepiej e, zmienić skina. Mm, nie, przepraszam. Tu. Tak. Naciskacie tutaj. <clears throat> I tak tu można już robić skina swojego. Znaczy ja nie będę wam pokazywał jak... No i tu możecie kliknąć i wam tu takie kolory wychodzą. Takie... No i inne. A jak jeszcze raz naciśniecie, to cały zielony. Naciskacie tutaj, tutaj nie będziemy robić. Tu się wybiera skina, jakiego się chce. Tu macie dalej. Tak. I naciskacie tutaj, na przykład tego skina sobie wybiorę, na przykład, znaczy i naciskacie tutaj. Co mi nie wskakuje, ładuje się. Ładuje się, przepraszam, mój komp tak zamula, że... Tak, dobra, już skoczyło. I tu można skina sobie zmienić. Można, nie wiem, coś zrobić. Naciskamy tutaj. I właśnie jak naciśniemy tutaj, to ten skin nam się tutaj pojawi. Tu. No i go normalnie przerzucamy na stronkę by zyczu. I no i koniec. I skin gotowy. No chyba, że <laughs> jak widzicie, tutaj też mamy poradnik, jak tego skina zrobić. No i dzi- na dzisiaj chyba koniec. Dziękuję, do widzenia. Cześć, na razie.